A my chyba wszyscy czekamy na wiosnę, kiedy w końcu będzie cieplej, kiedy wybuchnie ta piękna zieleń i po prostu będzie nam przyjemniej. Chociaż myślę, że w naszym koncercie życzeń jest bardzo przyjemnie. Zgadza się?
Oczywiście bardzo przyjemnie i tak serdecznie, romantycznie i uczuciowo i w ogóle, kochani.
Tak. A teraz, kochani, kolejne pozdrowienia. Droga Jolu, z okazji zbliżających się pięćdziesiątych urodzin życzę Ci, abyś odnalazła w ciszy swoje myśli i marzenia, w bliskich Ci osobach siłę i piękno stworzenia, w otaczającym świecie radość istnienia, w kolorach, smakach i zapachach wielkość natchnienia, a w sobie miłość. Płynące prosto z serca życzenia składa mąż Adam.
Czas na życzenia dla Benedykta Michalewicza od Halinki i Zdzisława. W dniu Twoich imienin gorące życzenia, wiele uśmiechu i powodzenia. Niech Cię nie trapią żadne zmartwienia i niech się spełnią wszystkie marzenia.
Kochanej mamie Ludwice Rudek z okazji imienin składam życzenia zdrowia, samych pogodnych dni. Zapomnij o smutkach, otwórz drzwi radości. Niech łza inna niż ze szczęścia na twoim policzku nie gości. Ciesz się z rzeczy najmniejszych, wybaczaj kochanym i pamiętaj, że nie ma drugiej takiej jak ty mamy. Życzy córka z rodziną.
Gracjan Trzebiński z Kielc kończy właśnie dziesięć lat. Proszę, wysłuchaj życzeń od najbliższych, do których dołącza się stacja Polo T V. Sto lat, sto lat, tata krzyczy, babcia wręcza kosz słodyczy. Dziadek w nowej swej koszuli, babcia cię do siebie tuli. Mama torcik dekoruje, tato wszystko to filmuje. Skąd to całe zamieszanie? Urodzinki dziewiąte masz, kochanie. Życzenia przesyłają rodzice Dorota i Wojciech oraz babcia Marta z dziadkiem Jurkiem. Wszystkiego najlepszego.
Ale milicjantki to by pan nie dał rady. Założysz się? O honor? Nie, o dwieście złotych.